Dobra, jak wygląda próba kręcona w siewniku konnym? Szerokość 2,20. Obwód koła nie pamiętam, ale szerokość siewnika razy obwód koła mnożone tam ileś razy, aż mi wyjdzie 1 ar. No wyliczyłem, że 13 obrotów koła daje mi 1 ar, więc kręcimy. No to powinna być nasza daweczka. Jeśli tu będzie 220, no przepraszam, 2000 gram, 2200. To będzie nasza, no może być tutaj 220, 2020, kurde, no 220 kg, no ale to wiadomo, o co chodzi. A, nie wytarowałem. Dobra, wytarowane. 1100, o, 1150. 1150. No chyba jesteśmy blisko. Jeszcze w wyniku. Jakieś obce ziarenka jeszcze są. Tak, jak to będzie podobnie naćkane, to powinno być 1150 plus. No, liczymy, liczymy każde ziarenko. Aha, kurde. No, tylko teraz jest wytarowane. Cholera.
1000. No, 2000 plus to, co tam sobie <laughs> powyrzucałem, 2200, czyli teoretycznie powinienem wysiewać 220 kg na hektar. No, ziemia nie jest jakoś specjalnie mokra, więc jeszcze jest późno, jest 14 kwietnia. Dobra, jedziemy siać. Powinno być dobrze.